Dzisiaj jest dzień mojej wypłaty. Jako pielęgniarka mam na koncie trzynaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt złotych. Nocne dyżury, wieczny brak czasu na jedzenie i pacjenci, którzy potrafią doprowadzić do szału. Teraz czas ogarnąć budżet, zanim kasa sama się rozejdzie. Najpierw uzupełniam tabelę z datą i zarobkami na ten miesiąc. Następnie przechodzę do rachunków za czynsz za mieszkanie, prąd, gaz oraz Tinder. Wyszło dwa tysiące czterysta złotych i to tylko za podstawy życia w tym kraju. Kolejny krok to codzienne wydatki na zakupy spożywcze, kawę i szybkie śniadania, kosmetyki i pielęgnację oraz weekendową pizzę. Poszło dwa tysiące sto pięćdziesiąt złotych. Człowiek jeszcze dobrze nie odpoczął, a portfel już dużo chudszy. Kolejny etap to moje oszczędności i cele. Odkładam na poduszkę finansową, na wyjazd w góry z przyjaciółkami oraz inwestuję w złoto. I tutaj mamy razem trzy tysiące siedemset złotych. W końcu poszło coś na spokojną głowę. Na koniec zaglądam do zobowiązań i mam tutaj ratę za moją nową Teslę oraz kurs online jak nie brać wszystkiego do siebie. Wyszło tysiąc siedemset czterdzieści złotych. Pracujesz, płacisz rachunki, kupujesz to, co potrzebne i dalej nie wiesz, gdzie ucieka cała wypłata. Ten arkusz to pierwszy krok, żeby wreszcie wiedzieć, gdzie idą twoje pieniądze. Wpisz w komentarzu słowo szablon, a podeślę ci ten arkusz.